Wasza wewnętrzna istota wie, jak w swoich fizycznych ciałach ustosunkowujecie się do wszystkiego, czego pragniecie. Jaka jest wasza relacja z pragnieniami i tym, co wzywa was poprzez pomysły i impulsy w każdej chwili, każdego dnia. Możesz odczuwać te impulsy i otrzymywać te idee, gdy jesteś w bardzo wysokiej, czystej, pozytywnej energii, bez oporu. To, czy słyszysz to wezwanie, czy nie, ma jedynie związek z tym, co dzieje się z twoją wibracją. Jeśli jesteś w złym humorze, nie możesz tego usłyszeć. Jeśli jesteś zły, sfrustrowany lub przestraszony, nie możesz tego usłyszeć. Ale jeśli jesteś radosny, jeśli jesteś szczęśliwy, jeśli się cieszysz, jeśli jesteś zakochany lub odczuwasz wdzięczność, to znajdujesz się wibracyjnie bliżej źródła i wtedy te impulsy i te idee po prostu do ciebie płyną. Widzisz, myśli zamieniają się w rzeczy. A kiedy przychodzi ci do głowy pomysł i mówisz: o, wiem czego chcę, lub o, mam świetny pomysł, to znak, że jesteś w trybie otrzymywania. To ty układasz swoją stwórczą podróż, wystrzeliwując rakiety swoich pragnień, na bazie których prawo przyciągania buduje twoje doświadczenia z coraz większym rozmachem i potencjałem. A potem jesteś wibracyjnie w miejscu, w którym otrzymujesz natchnienie, ponieważ dostroiłeś swoją częstotliwość tak, aby być w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. Czy nie jest to coś, co dobrze jest wiedzieć? Czy nie lubisz wiedzieć, że to, jak się czujesz, jest wskaźnikiem tego, czy jesteś w trybie przyjmowania częstotliwości swojej wewnętrznej istoty, czy może w trybie przyjmowania częstotliwości swojej matki? To było nie fair. Prawdziwe, ale nie fair. Łatwo jest reagować na to, co dzieje się wokół ciebie. Tak więc, kiedy obserwujesz rzeczy i reagujesz na nie, bardzo często twoje wibracyjne dostrojenie dopasowuje się do tego, co obserwujesz, zamiast do tego, co świadomie chciałbyś osiągnąć. Wiemy, że gdy patrzysz na dobre rzeczy, łatwo jest wznieść się w górę, ale gdy patrzysz na rzeczy złe, już tak łatwo nie jest. Nie chcesz być zależny od sprzyjających okoliczności lub od ludzi, którzy coś dla ciebie robią, abyś mógł odpowiedzieć lub zareagować w pozytywny sposób. Chcesz być tak stabilny, że nie będzie miało znaczenia, jakie są warunki zewnętrzne. Nie reagujesz na warunki. Jesteś dostrojony do częstotliwości tego, kim jesteś i dlatego kontrolujesz swoje życiowe doświadczenia. A jeśli nie kontrolujesz warunków swojego doświadczenia, nie jesteś świadomym twórcą, który tu przybył i nie podoba ci się to ani trochę. Znasz to uczucie, kiedy ktoś zrobił coś, czego nie powinien był zrobić i gdy jesteś na niego zły?
To nie jest tryb otrzymywania. Znasz to uczucie, kiedy byłeś szczęśliwszy, ponieważ ta osoba traktowała cię w inny sposób, a teraz nie jesteś tak szczęśliwy, ponieważ ta osoba nie daje ci już tyle uwagi? To nie jest tryb otrzymywania. Jeśli nie masz wystarczająco dużo pieniędzy w banku i martwisz się o to za każdym razem, gdy znajdujesz rachunek w skrzynce pocztowej, to nie jest tryb otrzymywania finansowej obfitości, której szukasz. Musisz znaleźć sposób, by czuć poza tym, co jest, bo tego, co jest, nie możesz zmienić. Jeśli tylko obserwujesz to, co jest i reagujesz na to, tworzysz więcej tego samego. Zmieniają się miejsca, zmieniają się twarze, ale ciągle powtarzają się te same sytuacje. Znasz kogoś, kto tak ma? Chcemy więc, abyście wiedzieli, jak bardzo się zmieniliście. Chcemy, abyście wiedzieli, jak wiele wibracyjnej rzeczywistości stworzyliście, powodowani waszymi życiowymi doświadczeniami. Chcemy, abyście wiedzieli, kim naprawdę jesteście i gdzie się znajdujecie. Chcemy, abyście widzieli, co stworzyliście i na czym się koncentrujecie. A gdy wiecie, że tego chcecie, to jest takie łatwe, aby to urzeczywistnić. Ale nie możecie doprowadzić do realizacji, jednocześnie skupiając się na braku. Wasza potrzeba doświadczania zmysłami, zobaczenia tego, usłyszenia tego, powąchania tego, posmakowania tego, dotknięcia tego, jest tym, co was zwodzi. Gdybyście mogli zaakceptować, że to, czego chcecie, już istnieje, czy zrobilibyście to? Mówicie, że tak, ale jeszcze w to nie wierzycie. Gdybyście mogli zaakceptować, że to już istnieje, to moglibyście też cieszyć się tym uczuciem. Powiedzmy, że przydałoby ci się teraz dodatkowe sto, dwieście lub trzysta tysięcy dolarów. Inaczej, nie tylko by ci się przydało, ale naprawdę ich potrzebujesz. Coś się wydarzyło w twoim życiu i bardzo, bardzo ich potrzebujesz. A ponieważ twoje życiowe doświadczenie sprawiło, że o to prosisz, umieszczasz ogrom obfitości w swoim wirze tworzenia. A ponieważ wszystko, o co prosisz, to krok pierwszy. Odpowiedź jest natychmiastowa, czyli krok drugi, ponieważ na poziomie wibracyjnym ta odpowiedź już się wydarzyła, a obfitość, o którą prosiłeś, jest gotowa i czeka na ciebie w kolejce. I nie zajmie to dużo czasu, aby pojawiła się w twoim doświadczeniu. Lecz twoja świadomość, że jeszcze tego nie ma, wstrzyma realizację twojego pragnienia. Tak długo, jak patrzysz i nie widzisz. Tak długo, jak patrzysz tam, gdzie tego nie ma i nie dostroisz się do wibracji, która by tę obfitość do ciebie dopuściła.
Więc nie będziesz w kroku trzecim, czyli trybie otrzymywania. Więc nie będziesz we właściwym miejscu we właściwym czasie, nie połączysz się ze ścieżką najmniejszego oporu, która ci to da. Twoja błogosławiona wewnętrzna istota wie, gdzie się obecnie znajdujesz w relacji do wszystkiego, czego pragniesz, i wzywa cię do pójścia do przodu na ścieżce najmniejszego oporu w tym kierunku. Twoja ścieżka najmniejszego oporu, ścieżka, na którą wysypałeś całe stosy oporu. Tylko ty postawiłeś na niej przeszkody. Stworzyłeś to wszystko. Każdą odrobinę oporu, która istnieje w twoim doświadczeniu, sam tam umieściłeś. I to jest w porządku. Naprawdę w porządku. Tak działa kontrast. Aby wiedzieć, czego chcesz, musisz wiedzieć, czego nie chcesz. A wiedza, czego nie chcesz, jest pewnym oporem na twojej drodze. Ale to pozwala ci dostroić się do wiedzy o tym, czego chcesz, z dużo większymi szczegółami niż przedtem. Zazwyczaj obserwujesz warunki i okoliczności, reagując na nie, więc oferujesz najwięcej wibracji w odpowiedzi na to, co widzisz, zamiast w odpowiedzi na to, co umieszczasz w swoim wirze. Musisz dostroić się do kreowanej przez ciebie wersji wibracyjnej, aby zwrócić się ku rzeczom, których pragniesz. Jeśli jesteś dostrojony do rzeczy, których nie chcesz, to rzeczy, które są w twoim wirze, nie mogą zmienić się w to, czego chcesz tak długo, jak długo jesteś dostrojony do ich nieobecności. Widzisz, to tak jak w fizyce. Gdy ustawisz radio na daną częstotliwość, nie spodziewasz się, że usłyszysz coś z innego sygnału nadawczego niż ten, do którego je dostroiłeś. Możesz o tym nie myśleć, po prostu naciskasz guziki. Esther robi to przez cały dzień, naciska guziki, zwłaszcza w samochodzie. Nie lubię tej piosenki, ta jest lepsza. Słyszy około jednej trzeciej każdej piosenki, której słucha, o ile jest dobra, a kiedy przestaje być, sięga po kolejną. Tak więc, tak jak rozumiesz dostrojenie swojego radia, chcemy, abyś zrozumiał dostrojenie twojej częstotliwości wibracyjnej. Chcemy, abyście zrozumieli, że to, jak się czujecie, wskazuje, czy jesteście w trybie przyjmowania tego, kim naprawdę jesteście i tego, co jest w waszym wirze, czy też w trybie przyjmowania przytłoczenia, przyjmowania gniewu, przyjmowania strachu lub przyjmowania głębokiej depresji. Innymi słowy, cały czas coś odbierasz. Co to jest? Możesz to stwierdzić po tym, jak się czujesz. Twoja wewnętrzna istota wie, co jest w twoim wirze. Wie, o co prosisz, zna ścieżkę najmniejszego oporu, aby wszystkie te myśli obróciły się w rzeczy i wciąż woła cię we właściwym kierunku. Więc kiedy wpadasz na pomysł i czujesz to uniesienie, to jest to dobry pomysł i nie atakuj go mówiąc, no tak, świetny pomysł, który nigdy się nie zrealizuje.
To szybko zmienia częstotliwość, prawda? Więc te sto, dwieście, trzysta, czterysta czy pięćset tysięcy dolarów, które chciałbyś otrzymać natychmiast, prawdopodobnie nie nadejdzie dzisiaj. Ale w ciągu krótkiego czasu możesz znaleźć poczucie dobrobytu, które wprowadzi cię w tryb przyjmowania na ścieżce do niego. Chodzi o to, że myślisz, że chcesz, aby to była bardzo szybka i krótka ścieżka. My to rozumiemy i może tak być, ale chcemy, abyś wiedział, że niezależnie od tego, czy jest to długa, czy też bardzo krótka i szybka ścieżka, to tak długo jak pozostajesz na niej w pozytywnym nastawieniu, jest to droga, która jest pewna. Twoja niecierpliwość, gdy jesteś na tej ścieżce, wydłuża ją. Jeśli jesteś zniecierpliwiony byciem na swojej ścieżce i nie cieszysz się podróżą, to masz częstotliwość, która nie pozwala ci dojść do jej celu. Po prostu nie jesteś do niego dostrojony. Czasami zastanawiamy się, dlaczego nie spieniężasz swoich żetonów wibracyjnych na bieżąco. Każda uwaga poświęcona temu, czego nie chcesz, ciągnie cię z powrotem, jakbyś był uwiązany na gumie. Idziesz naprzód i nagle widzisz cierpienie. I cofasz się, cofasz, cofasz. Zrobisz znów parę kroków i znów gdzieś jakaś niewygoda. I cofasz się, cofasz i cofasz. Próbujesz iść dalej, a tam znów czyjeś nieszczęście. I cofa cię z powrotem. A czasem pojawia się ekspres, który może zabrać cię do celu. Ale akurat nie możesz jeszcze odpuścić, bo jesteś zbyt wściekły. I wracasz, wracasz, wracasz. Aż w pewnym momencie coś odwraca twoją uwagę i zapominasz na minutę, jak bardzo jesteś szalony, puszczasz opór i lecisz prosto do celu. I nagle, och, mam najlepszy pomysł! Tylko pewnie nigdy się nie zrealizuje. Cóż, zrealizowałby się, gdybyś go nie zabił zaraz po tym, jak się urodził. Tworzycie swoją własną rzeczywistość i stworzyliście wspaniałą rzeczywistość. I nadszedł czas, abyście zaczęli odczuwać jej piękno, aby ją zobaczyć, usłyszeć, powąchać, posmakować i dotknąć. Wiemy też, że fajniej jest, gdy dobre rzeczy pojawiają się w miejscu, w którym możemy je zobaczyć i pobawić się nimi. Rozumiemy to. Wiemy, że jest coś miłego w tworzeniu w fizycznym otoczeniu. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wasza gospodarka stała się tak duża w ciągu zaledwie ostatnich dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, stu lat? Jak tak szybko urosła? Czy przywożą ją ciężarówkami z innych planet? Czy widzicie jakieś rurociągi na niebie?
A może to myśli stają się rzeczami? Jesteście twórcami na najbardziej dynamicznej platformie tworzenia, jaka kiedykolwiek istniała. I nie możemy się doczekać, aż uznacie, że tak jest i zaczniecie świadomie zarządzać własną częstotliwością wibracyjną, abyście mogli częściej być w trybie otrzymywania pomysłów, ponieważ to jest najlepsze miejsce. Och, przesiewanie i sortowanie waszych doświadczeń przez kontrast nie jest takie słodkie, ale jest konieczne i jest czymś, co robicie naturalnie, nawet nie musicie o tym myśleć. To jest krok pierwszy, to się po prostu dzieje. Krok drugi wcale nie należy do was. To źródło energii i prawo przyciągania gromadzą wszystko, czego chcesz, włączając wszystkie niezbędne komponenty, przygotowując to, aby było dla was gotowe. Krok trzeci to wejście w tryb otrzymywania, na którym polega cała wasza praca. Wyobrażamy sobie, jakie to musi być trudne do zniesienia, ale musicie znaleźć sposób na bycie szczęśliwymi. Taka jest cena do zapłaty za wszystko, czego pragniecie. Niestety, musicie być szczęśliwi. Szczęście jest jak korek od butelki. Zawsze pływa na powierzchni wody. To tam znajduje się tryb otrzymywania. Tam jest szczęście. Możecie siłą przetrzymać ten korek pod wodą, skupiając się na tym, co poszło nie tak. Możecie go trzymać pod powierzchnią wody naprawdę długo. Ale kiedy go tylko puścicie, natychmiast wróci na powierzchnię. Tam jest szczęście. Nie musicie pracować na swoje szczęście. Szczęście jest waszym stanem naturalnym, do którego wrócicie jak ten korek, gdy tylko przestaniecie robić te rzeczy, które nie pozwalają wam być szczęśliwymi. Kiedy się budzisz, masz większą szansę czuć szczęście. Dopóki nie powędrujesz w myślach wstecz, przypominając sobie poprzedni dzień, lub w przód, przeżywając ten, który jeszcze się nie wydarzył. Więc czy przekonaliśmy cię, że możesz zmienić swój nastrój? Jeśli wystarczająco ci zależy, możesz zmienić swój nastrój. Będziesz szczęśliwy, jeśli nie będziesz tworzył myśli, które czynią cię nieszczęśliwym. Więc przestań. Dlaczego ktokolwiek miałby myśleć myśli, które nie są dobre? Kiedy nie czujesz się dobrze, dlaczego miałbyś to robić dalej? Nie bądź dla siebie surowy, bo to wina prawa przyciągania. Prawo przyciągania zwraca ci to, co wysyłasz w świat. Więc jeśli skupiłeś na czymś swoją uwagę i czujesz się z tym w jakiś sposób, prawo przyciągania przyniesie więcej, ponieważ tak właśnie działają sygnały wibracyjne. Musisz więc złapać myśl na wczesnych etapach, zanim nabierze rozpędu.
Jeśli nie złapiesz jej we wczesnym stadium, pęd będzie stawał się coraz silniejszy i silniejszy do momentu, aż nie zaśniesz. A kiedy zaśniesz, pęd wyhamuje i będziesz miał szansę obudzić się kolejnego dnia, czując się o wiele lepiej. Wielu ludzi ma jednak skłonność, by rano wrócić myślami dokładnie w miejsce, w którym wczoraj skończyli. Także rano będziesz musiał być bardziej świadomy i skłaniać się ku przyjemnym myślom, zamiast wracać do tych nieprzyjemnych.